Pamiętamy pięć ukochanych gwiazd, które odeszły od nas niedawno. Ich imiona Zofia Wichłacz, Urszula Grabowska, Jan Nowicki, Magdalena Różczka i Krzysztof Kowalewski i były kiedyś sercem filmu i telewizji. Sprawiali, że śmialiśmy się, płakaliśmy i marzyliśmy. Dziś ich głosy ucichły, pozostawiając po sobie dziedzictwo, które będzie żyło wiecznie. Będziemy pamiętać ich piękne życie, niezwykłą sztukę i wpływ, jaki mieli na miliony ludzi. Bo to są historie, które zasługują na opowiedzenie, wspomnienia, które zasługują na uhonorowanie i życia, o których nigdy nie wolno zapomnieć. Zofia Wichłacz i imię, które symbolizowało młodość, piękno i nadzieję. Niestety, Zofia Wichłacz odeszła dwudziestego drugiego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od chwili, gdy pojawiła się na ekranie, widzowie czuli, że jest w niej coś wyjątkowego, w ten rzadki blask, który mają tylko prawdziwe gwiazdy. Jej droga rozpoczęła się od filmu Miasto czterdzieści cztery, w którym wcieliła się w młodą kobietę pełną odwagi i bólu wojennego. Emocje, które wniosła do tej roli, były niezapomniane. Ludzie w całej Polsce byli głęboko poruszeni jej występem. To nie było tylko aktorstwo, to było prawdziwe przeżycie, jakby naprawdę czuła każdy strach, każdą łzę i każdy uśmiech. Zofia szybko stała się jedną z najbardziej uwielbianych młodych aktorek w kraju. Jej naturalny talent, wdzięk i dobroć sprawiały, że wyróżniała się spośród innych. Była osobą, która potrafiła uczynić każdą scenę magiczną. Przyjaciele opisywali ją jako duszę pełną miłości, śmiechu i marzeń. Każdy występ, każdy uśmiech, każda łza, wszystko dawała z serca. Jej odejście pozostawiło ciszę w polskim kinie, której nic już nie wypełni. Urszula Grabowska, kobieta, której gracja i emocje poruszyły miliony. Niestety, Urszula Grabowska zmarła dwudziestego trzeciego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Była znana ze swojej elegancji, delikatnego, lecz silnego głosu i niezwykłej umiejętności nadawania każdej roli głębi człowieczeństwa. Urszula zdobyła sławę dzięki poruszającej roli w filmie Joanna, w którym pokazała swoją emocjonalną siłę i naturalne piękno. Była jedną z tych rzadkich aktorek, które potrafią wyrazić wszystko samym spojrzeniem. Wielu mówiło, że była kimś więcej niż aktorką, była łagodną duszą, która sprawiała, że każdy czuł się wyjątkowy. Jej dobroć wykraczała daleko poza kamerę. Dużo czasu poświęcała działalności charytatywnej, pomagała dzieciom i wspierała szpitale. Wierzyła, że trzeba nieść światło wszędzie tam, gdzie się pójdzie. Jan Nowicki, legenda, ikona, człowiek, który nosił w sobie duszę polskiego kina. Niestety, Jan Nowicki odszedł siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jan Nowicki błyszczał na scenie i ekranie, dając występy, które przeszły do historii. Filmy takie jak Sanatorium pod Klepsydrą czy Pan Wołodyjowski uczyniły go jednym z największych aktorów, jakich znała Polska. Ale poza sławą Jan był człowiekiem skromnym, który kochał poezję, książki i głębokie rozmowy. Wierzył, że aktorstwo polega na odkrywaniu prawdy o życiu. Odejście Jana Nowickiego to nie tylko strata wielkiego aktora, to utrata cząstki serca Polski.
Magdalena Różczka, jej imię samo w sobie wywołuje uśmiech na twarzach wielu ludzi. Niestety, Magdalena Różczka odeszła dwudziestego trzeciego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Magdalena miała w sobie naturalny blask taki, który sprawiał, że ludzie czuli radość, patrząc na nią. Jej rol w serialu Lekarze i w filmie Listy do M uczyniły ją jedną z najbardziej rozpoznawalnych aktorek w Polsce. Potrafiła w jednej chwili rozśmieszyć widza, a w następnej wzruszyć do łez. Ludzie ją kochali, ponieważ była autentyczna. Fani nie mogli uwierzyć, że ktoś tak pełen życia mógł odejść tak nagle. Jej śmierć określano jako ogromną stratę dla polskiego kina. Współpracownicy wspominali, że była sercem każdego planu filmowego, zawsze wnosiła radość, ciepło i miłość. Za każdym razem, gdy jej twarz pojawia się na ekranie, można poczuć jej duszę czułą, pogodną i pełną miłości. Jej dziedzictwo żyje nie tylko w filmach, lecz także w sercach ludzi, których dotknęła swoją dobrocią. Krzysztof Kowalewski był mistrzem komedii, człowiekiem, który potrafił zamienić zwykły moment w śmiech, który leczył serca. Niestety, Krzysztof Kowalewski zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jego talent był nie do opisania. Potrafił rozśmieszyć widzów do łez, a chwilę później poruszyć ich do głębi swoją emocjonalnością. Jego rol w filmach Miś, co mi zrobisz, jak mnie złapiesz? Czy nigdy w życiu? Uznawane są za ponadczasowe. Krzysztof był znany jako człowiek skromny i serdeczny, który kochał swoją rodzinę i przyjaciół. Często powtarzał, jeśli dziś uda mi się sprawić, że ktoś się uśmiechnie, to znaczy, że zrobiłem swoje. Współpracownicy nazywali go żywą legendą, nauczycielem humoru i człowieczeństwa. Jego filmy wciąż rozśmieszają ludzi, przypominając, że jego duch nadal jest z nami. Te pięć gwiazd: Zofia Wichłacz, Urszula Grabowska, Jan Nowicki, Magdalena Różczka i Krzysztof Kowalewski to nie byli tylko aktorzy. To byli ludzie, którzy dali nam emocje, wspomnienia i sztukę, która pozostanie na zawsze. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować naszego kanału.